Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym live'ie. Poczekamy jeszcze chwilę, aż kilka osób się do nas przyłączy. Dlatego wcześniej zaczęłam o kilka minut, niż było to planowane. Ciekawa jestem, jak się czujecie, co u Was słychać. Dzisiaj bardzo fajne wideo, bardzo ciekawe, na temat tego, że pewien rodzaj wirusa jest, czy występuje u osób, które są uzależnione od jedzenia. I właściwie istnieje, i to jest prawda, i to jest, <laughs> naprawdę ma miejsce to, że istnieje uzależnienie od jedzenia, dlatego że ludzie ogólnie jedzą za często i za dużo w tym momencie. W tym momencie <clears throat> poza tym są złe produkty żywnościowe, <laughs> które jeszcze gorzej, gorszą robotę robią, dlatego że jak jemy za dużo, jak jemy za często, jak jemy jeszcze złe produkty, które są praktycznie wszędzie na półkach, które są tanie, które są łatwo dostępne, to naprawdę jest problem. Cukrzyca typu drugiego występuje bardzo często w tym momencie, nawet u dzieci występuje w tej chwili cukrzyca typu drugiego. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach powiedziałabym, że kontrola opie- w opieki, w standardzie opieki, który teraz mamy, w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach kontrola glikemii, kontrola cukrzycy typu drugiego jest wręcz nieudaczna i wręcz niebezpieczna. Dlatego dużo możemy sami zrobić, dużo możemy sami zrobić, rozumiejąc, dlaczego psychologicznie i dlaczego też w pewnej mierze chociażby wirus jest odpowiedzialny za to, że jesteśmy naprawdę przyzwyczajeni i uzależnieni od jedzenia. Ym, oczywiście jest to w pewnym tylko procencie, bo dlatego, że istnieje coś takiego jak wola ludzka i jeżeli nawet ten wirus u nas się rozwija i jest razem z uzależnieniem od jedzenia, istnieje u nas, prawda, ten wirus i zaraz powiemy na temat tego najnowszego badania. Nick Norwitz przedstawi nam najnowsze badanie, gdzie zbadano i pokaże, w jaki sposób. Był to wspaniały kohort, było to dużo ludzi. U wszystkich, którzy są uzależnieni od jedzenia, występuje ten wirus, więc my sami też możemy własną wolą oczywiście zmodyfikować swoją dietę, możemy też zmniejszyć ilość jedzenia, częstość jedzenia i tak dalej. Ale najpierw, zanim jeszcze zacznę, chciałabym powiedzieć ważną rzecz, że od dzisiaj do dwudziestego pierwszego listopada jest Prze, pre-sale, czyli przed um, oszczędność na Black Friday, Czarny Piątek. Detox Polska prosiło mnie, żebym powiedziała, że wszystko jest o dziesięć procent niższe w sklepie na sale plus darmowa wysyłka, więc naprawdę się opłaca, dlatego że jeżeli wy wejdziecie na sklep Detox Polska tutaj, prawda, i yy, chcecie kupić, przypuśćmy, no powiedzmy witaminę D trzy, no to ta witamina D trzy, um, ona kosztuje w tym momencie sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, ale jeszcze do tego musisz zapłacić dwadzieścia złotych wysyłki, więc już jest dwieście dziewięć złotych, a w tym momencie dostaniesz, jeżeli ją dodasz do koszyka lub będziesz chciał kupić, sprawdzimy, czy to wszystko działa, prawda? Eee, zaraz zobaczymy, byście widzieli, więc w tym momencie jest od razu coś takiego, co się nazywa Pre-Black Friday, Pre-Black Friday i automatycznie jest ze stu osiemdziesięciu dziewięciu osiemnaście dziewięćdziesiąt odjęte, czyli dziesięć procent, czyli płacisz sto siedemdziesiąt plus nie płacisz żadnej wysyłki, bo jeżeli ja tutaj wpiszę swój, mm, wpiszę jakiś tam adres, byle jaki powiedzmy, prawda? A, byle jakie nazwisko, żeby tylko zobaczyć, na przykład Złota czterdzieści cztery możemy wpisać, ok. Aha, kod musimy wpisać, dobrze. E, kod warszawski i Warszawa. To wtedy powinno skalkulować nam tą wysyłkę, że jest za darmo. I tutaj widzicie, że jest wysyłka free, free, ok. Więc za, za coś, co kiedyś musiałeś zapłacić sto osiemdziesiąt dziewięć plus wysyłka dwadzieścia, czyli dwieście dziewięć, ok. Teraz płacisz sto siedemdziesiąt, więc jest czterdzieści złotych praktycznie zaoszczędzasz, czyli zaoszczędzasz więcej niż te dziesięć procent, dlatego że jest za darmowa wysyłka i przy małych zakupach to się bardzo opłaca. Ale w tym momencie już <laughs> koniec tego ogłoszenia i przejdziemy do nowego badania, które pokazuje, że uzależnienie od jedzenia, y, jest spowodowane przynajmniej w pewnym, w pewnej mierze wirusem, ok? I będziemy na ten temat mówić. Będą napisy, e, to jest Nick Norwitz, który jest, em, lekarzem, który robi, um, bardzo dużo różnych badań.
I um, oczywiście studiuje wszystkie badania na temat medycyny, więc dobrze jest słuchać jego kanału. Przedstawiłam Wam jego kanał wcześniej, troszeczkę w zeszłym wideo, czy tam w wideo poprzednim na temat serca. Dużo pisze na temat serca, dużo robi badań na temat serca, ale w tej chwili zobaczymy, jak uzależnienie od jedzenia, dlaczego jest prawdziwe i może być spowodowane przynajmniej częściowo przez wirusa.
And no, this is not some conspiracy theory like a big dude over
I to nie jest konspiracja, to nie jest teoria spiskowa, okay, jakaś Illuminaty czy inna, zajmujących się żywnością, którą chce, żebyśmy konstruują jakąś broń biologiczną czy coś takiego i zmuszają cię do kupowania tam płatków słodkich i smakołyków.
buying engineering a bioweapon to get you to buy their tasty treats. Although, as I say that, I think I might give them any ideas.
Absolutnie nie.
But seriously, this video is going to speak about brand new data actually published yesterday as I
Ale ten film będzie mówił o zupełnie nowych danych opublikowanych wczoraj, więc niesamowicie nowe dane
record this in the journal Nature Metabolism
w czasopiśmie Nature Metabolism.
that suggests
Nie każdy z nas czyta wszystkie badania, prawda? Jest to niemożliwe, żeby czytać wszystkie badania i jest to niemożliwe też, żeby znajdywać filmy. Ja dla Was to znajduję. To jest bardzo ważne, bardzo ważne, żeby to wiedzieć, prawda? Więc e, już zacznijmy. W tym piśmie Nature Metabolism sugerują, że wirus może przyczyniać się do
virus can contribute to food addiction. We are going to break down what the data say and what they don't, and why
uzależnienia od jedzenia. Więc przeanalizujemy razem z doktorem, e, tym, którego widzicie tutaj, e, co mówią dane, a czego nie mówią i dlaczego to może być obiecujące odkrycie dla nas.
this may actually be helpful finding. Before I get to the rest of the video, I just want to flag that this is a special video because at the end, I'm going to include an exclusive from the research team themselves, made specifically for my audience, for you.
Ok? Specjalny, wyjątkowy film, na którym, dlatego że na końcu on zamieszcza ekskluzywny klip y, od zespołów badawczych stworzony specjalnie dla niego i dla jego publiczności.
This is part of my initiative to help amplify the researchers' voice and bring you as close to the science as possible.
Więc to jest część jego inicjatywy, aby pomóc wzmocnić głos badaczy, przybliżyć się jak najbardziej do nauki, dlatego że to, co jest poparte nauką, tego powinniśmy słuchać, to, co jest poparte badaniami, tylko dobrymi badaniami i oczywiście mogę, i przedstawiałam Wam w innych filmach, jak patrzeć na badania, które badania są dobre, a które nie.
So stick around until the end. Now,
Jest to cały wykres i cała tabela, więc szukajcie na moim filmie, nie pamiętam, na którym to pokazałam, ale to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, jakie badanie jest prawdziwym badaniem, a jakie badanie nie jest prawdziwym badaniem. To nie jest tylko to, kto robi badanie i kto za to płaci, ale jaka ilość osób, ok, i jakie są dane i ym, czy to jest prawidłowy sposób przeprowadzone badanie, prawda? To jest cała nauka o tym, jak badania przeprowadzać. A więc, jeżeli mówimy o prawdziwych badaniach, to na pewno tutaj na tym kanale mamy wszystkie prawdziwe badania, które on przedstawia, prawda?
but first, let me clarify. Food addiction Is indeed real and can be
Uzale-, UZALEŻNIENIE od jedzenia jest prawdziwe. Na pewno jest prawdziwe i można je zdefiniować na podstawie pewnych kryteriów, takich jak zaburzenia powiązane z używaniem substancji psychoaktywnych.
defined based on criteria for a substance use disorder from the
Jest to to samo, ok? Tak samo jak uzależnienie od nikotyny, tak samo jak uzależnienie od kofeiny, tak samo jak uzależnienie od narkotyków, tak samo uzależnienie od jedzenia można zdefiniować, ok? Więc to jest pewien disorder, substance use disorder, dlatego że używasz tą substancję, jaką jest jedzenie i w dużej mierze w ogóle to nie jest prawdziwe jedzenie, tylko jedzeniopodobne produkty, które połykasz, prawda? Yy, I
D S M five, Diagnostic
The Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, D S M pięć, czyli diagnostyczny i statystyczny podręcznik, podręcznik diagnostyczny zaburzeń e, psychicznych obejmuje
Manual for Mental Health Disorders. This includes taking the substance in larger amounts than was
to, że przyjmowanie substancji w większych ilościach niż jest zamierzone, po pierwsze muszą wystąpić pewne rzeczy, żeby kryteria były y, jako y, zaburzenie y, i jeżeli, jeżeli oczywiście przestaniesz, zobaczymy teraz, każda rzecz, która, do której człowiek się przyzwyczaja, także jest uzależniony, po odstawieniu daje pewne symptomy i tak dalej, odstawienia, więc niektóre są bardzo na przykład yy, groźne. Jeżeli jesteś uzależniony od alkoholu, to ym, dla takiego pijaka, dla takiego alkoholika, jeżeli przestaniesz nagle pić alkohol, jest to bardzo groźne i możesz, może umrzeć ten człowiek. Więc dlatego, jak mieliśmy w szpitalu pacjentów, którzy byli alkoholikami, to lekarze przepisywali trzy razy dziennie szklankę piwa. I to jest przepisane od lekarza, żeby takiemu nałogowemu alkoholikowi dać, dlatego że oni nie chcą, żeby wystąpiły symptomy odwykowe, jak jest on z jakiejś innego, z jakiegoś innego powodu w szpitalu, prawda? Bo wtedy te symptomy za-, zdewastują wszystko i tak dalej. Więc jest przepisywane przez lekarza normalnie trzy razy dziennie piwo i musisz, muszą podać te piwo, y, okay, temu pacjentowi. Więc ym, pewne kryteria są, jeżeli chodzi o uzależnienie od pewnych substancji. Pierwsze kryterium to jest, że biorąc tą substancję, musisz brać większe y, ilości tej substancji niż zamierzone lub niż przepisane lub niż normalne. Okay? Więc jeżeli będziesz brał większe ilości substancji, takie jak na przykład proszki przeciwbólowe, to się możesz u tego uzależnić, prawda? I są pewne kryteria. To jest to pierwsze kryterium, kryterium brania substancji w większych ilościach niż zamierzone. Następnie drugie kryterium jest, że niezdolność kontrolowania używania tej substancji.
Inability to control substance use,
Okay? Więc jeżeli my jemy, jemy, jemy substancję, bo częściowo jest to jedzenie, to też jest substancja, a częściowo to jest w ogóle jedzeniopodobna rzecz, którą połykamy. Jeżeli my jemy większe ilości niż powinniśmy jeść, ok? Druga rzecz to jest, nie możemy kontrolować tego jedzenia, ok? Niezdolność kontrolowania używania tej substancji przez okres dłuższy niż zamierzony jest ta substancja brana, ok?
taking the substance for longer than was intended,
Więc jeżeli jest coś zamierzone brania przez trzy dni, a ty będziesz brał ten proszek przeciwbólowy przez trzy miesiące, to oczywiście się od tego uzależnisz, prawda? I jeżeli nie będziesz mógł tego kontrolować i w większych ilościach. I to samo tyczy się jedzenia, ok? Więc te wszystkie trzy kryteria, kryteria i czwarte jeszcze kryterium, przepraszam, to jest to, że dalsze używanie pomimo niekorzystnych skutków dalej się to używa.
continuing to use it despite adverse consequences. Specifically, the Yale Food Addiction Scale
I oczywiście na skali uzależnienia od żywności, którą, która jest zrobiona przez Uniwersytet Yale, czyli w szczególności skala uzależnienia od żywności Yale i skala uzależnienia od żywności zyskały powszechną akceptację jako kliniczne narzędzie oceny tego stanu.
and Yale Food Addiction Scale two point oh has gained widespread acceptance as a clinical tool for assessing this condition, food addiction. Now,
Uzależnienie. A więc tutaj wytłumaczył nam, że uzależnienie od jedzenia istnieje, dlatego że wszystkie te kryteria cztery, o których mówił, spełniają się, prawda? Więc jesteśmy uzależnieni od jedzenia. Jemy więcej, jemy częściej, nie możemy tego kontrolować, ok? I przez dłuższy okres czasu.
here's another fact. The brain talks to the gut.
Oczywiście musimy wiedzieć, że umysł rozmawia z jelitem i komunikuje się, prawda?
The gut talks to the brain.
To też oczywiście wiemy. I jelito komunikuje się z mózgiem.
More importantly, the microbiome,
Szczególnie mikrobiom.
community of organisms, bacteria and otherwise, living in our intestines, they influence our brains and therefore influence our,
Społeczność organizmów, bakterii i organizmów żyjących w naszych jelitach wpływają na nasz mózg. Doktor Gundry napisał całą książkę na ten temat. Gut Brain Connection. To jest jego ostatnia książka, prawda? Więc wspaniale napisana, napisana, że rzeczywiście bakterie, wirusy i inne mikroorganizmy rządzą naszym mózgiem, ok? I komunikują się z jelit do mózgu. Mogą wpływać na nasz mózg, a zatem wpływać na nasz umysł i zdrowie psychicznie.
our minds and mental health. That's not controversial.
To nie jest kontrowersyjne, to jest fakt biologiczny.
It's a biological fact, although one that lacks enough specificity.
Oczywiście brakuje mu trochę szczegółowości, dużo szczegółowości jest w książce doktora Gundry, jeżeli chcecie.
So now here's another fact.
What shapes the microbiome?
Kolejne pytanie. Co kształtuje ten mikrobiom? Czyli obieramy dalej cebulę. Jeżeli mikrobiom się komunikuje z twoim mózgiem i pod jego wpływem my robimy decyzję, co zjeść, a czego nie jeść, no to co kształtuje mój mikrobiom? Jak mój mikrobiom może być lepszy, jak mój mikrobiom może być gorszy, prawda? W jaki sposób ten mikrobiom ustabilizować, tak żeby była homeostaza mikrobiomu, tak żeby złych nie było, złej komunikacji między jelitami a mózgiem.
To shape the brain and shape the mind?
A więc co może kształtować ten mikrobiom? Tak żeby kształtować mózg i kształtować umysł.
Well, there are many things, but one that is understudied is viruses.
Wiele rzeczy, ale jedną z niedostatecznie zbadanych są wirusy.
Specifically,
Okay? Wirusy, oczywiście bakterie wiemy, że kształtują, ale wirusy nie są dostatecznie zbadane. W szczególności bakteriofagi.
bacteriophages, viruses
Bakteriofagi to są takie wirusy, które atakują bakterie. Okay?
that attack bacteria have the capacity to shape the microbiome and by extension, shape human metabolism and the brain
Wirusy atakujące bakterie mają zdolność kształtowania mikrobiomu, co za tym idzie kształtowania ludzkiego metabolizmu w mózgu i ludzkiego umysłu.
mind. So, running with this logic, the researchers behind this study
A więc jeżeli podążamy za tą logiką, naukowcy stojący za tym badaniem najpierw sprawdzają, czy istnieje związek między jakimkolwiek wirusem w wyższych skalach uzależnienia od żywności.
if there is an association between any viruses and higher Yale food addiction scales. And indeed, found one family of viruses
I wyniki u ludzi rzeczywiście odkryto niedawno, i to jest bardzo nowe badanie, że jedna z rodzin wirusów wyróżnia się szczególnie,
stand out, Microviridae. The presence of Microviridae family viruses
nazywają się rodzina Microviridae. Microviridae jest bardzo zapopulowana u ludzi, którzy mają wysoki wynik uzależnienia od jedzenia na skali uzależnienia od jedzenia Yale.
typically associated with food addiction scores, in not just one population,
I tyl, nie jedna tylko populacja wirusów,
but also in a validation human cohort.
ale też w, walid-, w dobrym badaniu, walidacyjnej kohorcie ludzkiej, okay, czyli dobre badanie cohort study, więc innymi, innym, in, innymi słowami, aby potwierdzić to, badacze sprawdzili wiele niezależnych od siebie populacji, nie jedną populację, tylko wiele populacji ludzkich i znaleźli to samo powiązanie, więcej wirusów Microviridae powiązanych z gorszymi wynikami uzależnienia od jedzenia.
In other words, to confirm their findings, the researchers checked multiple populations and found the same association, more Microviridae viruses associated with worse food addiction scores. And to add to the story, they looked beyond that, looking at B M
Spojrzeli oni jeszcze głębiej na to
I and even waster
Spojrzeli na B M I, czyli ilość tłuszczu zawartą w organizmie, a nawet obwód talii jako lepszy marker tłuszczu brzusznego niż B M I i znaleźli też powiązanie między tymi wirusami a tłuszczem brzusznym, obwodem talii.
A better marker of abdominal fat than B M I, and found also an association between the Microviridae and abdominal fat or waist Then, to dig a little deeper, they looked at what specific
Następnie kopali jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze głębiej weszli. Przyjrzeli się, który konkretny gatunek wirusów z rodziny Microvidae, tę, tę, o którą on powiedział wcześniej, nie jest to dobrze przetłumaczone, występuje najliczniej i odkryli, że był to wirus o nazwie Goku Show Virus.
species of Microviridae family viruses was most abundant, and found it was a virus called Goku Show virus W
Goku Show Virus W Z dwa tysiące piętnaście A.
twenty fifteen. Say that five times fast. And no, I don't think there's any association with Dragon Ball Z.
Okay, więc ten wirus szczególnie oczywiście ma powiązanie.
Then, if that weren't enough, they did functional magnetic
Następnie zrobili funkcjonalne obrazowanie mózgu nawet na M R I, ok? Czyli rezonans mózgu i rezonans mózgu człowieka w innych kohortach sprawdzał, jak ten wirus Goku Show Virus dwa tysiące piętnaście jest naprawdę powiązany ze zmianami aktywności mózgu i odkryli wyższe jego poziomy powiązane ze zmianami w sieciach dopaminowych w mózgu człowieka.
resonance imaging, brain scans of the human brain in another cohort to look at how this Goku Show virus, W Z fifteen A, I'm not gonna say that five times fast, associated with changes in brain activity and found higher levels of the Goku Show virus associated with changes in the dopamine networks in the human brain. In fact, they found changes that align with research on the brain dopamine effects of drugs like morphine.
W rzeczywistości odkryli zmiany, które są zgodne z badaniami nad dopaminą mózgu pod wpływem narkotyków, takich jak na przykład morfina, kokaina.
So now we have a specific species of virus associated with higher clinical food addiction scores
A więc teraz mamy konkretny gatunek wirusa powiązany z wyższymi wynikami klinicznego uzależnienia od jedzenia. Ok?
and brain activity states, dopamine states on F M R I imaging.
Niesamowite. I aktywnością mózgu, stany dopaminy, stany na obrazowaniu.
But they went a level further to demonstrate a causal relationship.
I poszli jeszcze o poziom dalej, aby wykazać związek przyczynowo-skutkowy.
The researchers transplanted human samples
Naukowcy przeszczepili następnie ludzkie próbki z wirusem Goku Show Virus
with and without the Gokusho virus to mice and found that the human to mouse Gokusho virus
do myszy i odkryli, że przeniesienie wirusa Goku Show Virus z człowieka do myszy, ten przeszczep, rzeczywiście spowodował uzależnienie od jedzenia u myszy.
transplant indeed caused food addiction-like behavior in the mice. In this case, in response to chocolate-flavored pellets.
W tym przypadku w odpowiedzi na granulki smaku czekolady, więc pozwolili uzależnić, ok, więc to wyszło.
So they caused in mice, the human Gokusho virus.
To jest niesamowite.
That's interesting. Now,
Ehm, oczywiście ten wirus był w ludzkich odchodach i go przeszczepili.
pretty cool. We have a Species of virus
Mamy konkretny gatunek wirusa więc, który może być przenoszony między organizmami, więc właściwie ty się możesz zarazić od innego człowieka uzależnieniem od jedzenia, zarażając się od niego tym wirusem.
transmitted between organisms
Myjcie dokładnie ręce po pójściu do toalety, ok? <laughs> Mamy konkretny gatunek wirusa, która może być przenoszony między organizmami i w ten sposób przenosić można cechy uzależnienia od jedzenia.
and so transmit features of food addiction. That's But again, we have to ask how.
To jest szalone, ale musimy zapytać, w jaki sposób.
I'm gonna spare you a lot of technical jargon, jargon tsunami, and just say they found that the Goku virus necessary
Więc on oszczędzi nam wiele technicznych szczegółów w żargonie naukowym, zasadniczo w żargonie tsunami żargonu od, y, naukowego i po prostu powie, że odkryto, że wirus Gokusho zaburza metabolizm prekursorów dopaminy.
metabolism precursors to dopamine
Zaburzając metabolizm prekursorów dopaminy i serotoniny, które oczywiście są odpowiednimi aminokwasami tyrozyny i tryptofanu, i co najważniejsze, pośrednim produktem metabolizmu tryptofanu o nazwie kwas antranilowy, którego stężenie jest niższe u ludzi z większą ilością tego uzależnienia.
and serotonin, which are the amino acids tyrosine and tryptophan, respectively. And more an intermediate of tryptophan metabolism named anthranilic acid that is lower in humans with more of this food addiction. Goku
Więc te wszystkie powiązania są zbadane, badania zostały wykonane, okay, przeszczepy zostały wykonane
virus actually showed a protective against food addiction
i oczywiście my
when supplemented
faktycznie y, też, jeżeli byśmy suplementowali to, co jest zniszczone poprzez ten wirus, czyli teraz muszę wrócić,
against food addiction when supplemented to Goku Show virus actually showed a protective effect against food addiction when supplemented to food addiction How exactly it does that is not yet clear, nor whether this relatively simple molecule could protect human patients against the food addiction virus.
muszę wrócić, bo zapomniałam, co powiedzieć. Anthratic acid, aha, ten kwas, jeżeli byśmy nim suplementowali, to możemy zmniejszyć nasze uzależnienie od jedzenia. Ok? W jaki sposób to dokładnie działa, jeszcze nie jest jasne, ale ta stosunkowo prosta cząsteczka, ten kwas mógłby chronić pacjentów przed wirusem uzależnienia od jedzenia.
This research is so new. Literally, this was published yesterday.
Te badania są tak nowe, że dosłownie zostały opublikowane wczoraj, a więc biorąc pod uwagę to, co teraz wiemy o wyższych poziomach mikrowirusa Gokusho u ludzi, wiążą się z większym i gorszym uzależnieniem od jedzenia i otyłością, obwodem talii, zmianami dopaminy w mózgu.
But given what we now know about higher microviruria or virus levels associated with more and worse food addiction and obesity and higher waist circumference and dopamine changes in humans, well, the spotlight of metabolic knowledge is shining really brightly on this hot topic, and the black box of mental health is more illuminated.
Także naprawdę y, światło reflektorów wiedzy metabolicznej świeci naprawdę jasno na ten gorący temat. I czarna skrzynka tak zwana zdrowia psychicznego wygląda trochę bardziej oświetlona.
Isn't that exciting?
Więc to jest dosyć ekscytujące, ja przyznaję, że bardzo ekscytujące, dlatego chciałam się z Wami e, tym podzielić.
I'm so excited and so curious, I might even go get a tattoo of Goku.
E, oczywiście ja bardzo lubię czytać nowe badania. E, z tych nowych badań możemy się dużo dowiedzieć. Ten kanał to jest kanał Nick Norwitz. Nick Norwitz jest bardzo dobry, jest to lekarz, absolwent Harvardu.
by a virus.
Na którego kanał Was oczywiście zapraszam, więc to jest super i mogę podłączyć link do tego wideo na dół i możecie sobie zrobić polskie napisy i tak samo to wszystko jeszcze raz zobaczyć, ale w każdym razie bardzo ciekawe, prawda?
And no, this is not some conspiracy. Food addiction is real, and it might be caused, at least in part, by a virus. And no, this is not some
Bardzo ciekawe, jak mikroby, jak my się możemy zarażać od innych ludzi mikrobami i tak dalej. Także słuchajcie, dzięki za oglądanie. Będą jeszcze inne live'y. Krótko chciałam się z Wami tym podzielić. Jest to ciekawe, prawda? Przyznacie. Proszę więcej paluchów w górę, tylko trzy paluchy w górę. Chcę, żeby to wideo się dostało do innych grup, e, które jeszcze nie znają mojego kawału, e, kanału, przepraszam. Proszę, żebyście dali mi palucha, proszę, żebyście subskrybowali i oczywiście koniecznie wejdźcie na detox polska kropka p l, bo zaczynając oczywiście dzisiaj przez dwa tygodnie do dwudziestego pierwszego mamy na wszystkie suplementy i na wszystkie rzeczy Tachyon, ok, wysyłki na terenie Polski darmowe plus dziesięć procent zniżki z automatycznym kodem, nie musisz nic wpisywać, po prostu kup między dzisiaj a dwudziestym pierwszym listopada i dostaniesz dziesięć procent automatycznie. Tu jest tylko podane przykładowo witamina D, która kosztowała sto osiemdziesiąt dziewięć, musiałbyś zapłacić za wysyłkę plus dwadzieścia, czyli dwieście dziewięć, a tu płacisz sto siedemdziesiąt, czyli tak naprawdę czterdzieści złotych oszczędności na jednym suplemencie. Także jest super. Także proszę, żebyście skorzystali z tego, dlatego że to będzie tylko przez dwa tygodnie i koniec w tym roku, prawda? I ym, nie musisz stosować żadnego kodu rabatowego albo karty podarunkowej, ani nic takiego. Wysyłki są darmowe w tym momencie. Jest to specjalna sale na Black Friday plus dziesięć procent off na wszystkim. Także proszę, żebyście z tego skorzystali. I żegnam się na razie. Zrobimy następne wideo pytania i odpowiedzi, także proszę subskrybujcie mój kanał, żebyście wiedzieli, kiedy następny live będzie. Na razie.